CrossFit Wrocław Athletes Program, zajęcia skierowane dla osób zaawansowanych i dla osób, które chcą w przyszłości startować w zawodach zarówno na arenie krajowej, czy też na arenie międzynarodowej. Zajęcia się odbywają od 18 do 21, trwają półtorej godziny. Odbywają się na strefie open i na pomostach, gdyż są to zajęcia typowo programowane pod starty, stąd też dłuższy wymiar niż zwykłe klasy. Są one dla osób zaawansowanych, jak i dla osób mniej zaawansowanych, ponieważ na nich uczymy się zarówno techniki, jak i budujemy naszą wytrzymałość i zdolności motoryczne. Zajęcia odbywają się 5 razy w tygodniu. Jest to poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. W sobotę i niedzielę są tak zwane zadania domowe dla osób potrzebujących takich wyzwań, czy jest to bieganie, czy to jest pływanie, w zależności od naszych słabości. Pierwszy miesiąc po dołączeniu do tej grupy zajęcia odbywają się dla takiej osoby 4 razy w tygodniu, gdyż potrzebny jest dodatkowy jeden dzień na regenerację, by przyzwyczaić się do zmiany programu i do zmiany intensywności podczas tych zajęć. Zajęcia są to zajęcia zamknięte. Limitem grupowym jest 10 osób, tak bym ja jako trener i prowadzący tej grupy mógł jak najbardziej skupić się na rozwoju danej jednostki. Mimo że ćwiczymy w grupie, bardzo nakładamy nacisk na rozwój poszczególnych osób, na zwiększenie ich możliwości zarówno w gimnastyce, w ciężarach, jak i w ogólnej wytrzymałości, jaka jest potrzebna do rywalizacji podczas zawodów crossfitowych.